Cześć wszystkim. Przy sobocie działamy trochę przy tutaj jakieś tam ostatnie rzeczy przy tej 300 białej. Ona, przy niej był taki dość drobny zakres prac. Głównym jej problemem, albo problemem właściciela było to, że pożyczył samochód koledze, a kolega odpalił samochód z boostera ustawionego na 24 V. Jak możecie się spodziewać, spowodowało to wiele, wiele szkód w samochodzie. Jeżeli chcecie być ciekawi, co zostało uszkodzone, co zostały uszkodzone tak. Oba sterowniki od foteli, te znajdują się pod fotelami. Tutaj jest jeden z fotela pasażera, który wczoraj naprawiliśmy. Sterownik dachu oczywiście klasycznie został całkowicie popalony. Sterownik nam się udało akurat naprawić, nie trzeba było go wymieniać. Sterownik dachu znajduje się tutaj za fotelem pasażera i dach już nam śmiga. Co ciekawe, sterownik był tak uszkodzony, że szyby działały, natomiast dach nie byliśmy go w stanie uruchomić. Zostały spalone również zegary. Wiele żarówek też zostało popalonych. Rzeczą, której na razie mamy nie robić, to jest pompka centralnego zamka, która też powoduje zwarcie w samochodzie, więc bezpiecznik musi być od niej wyłączony. Całe szczęście nie został uszkodzony sterownik silnika. Także straty duże, nieduże, ale parę ładnych złotych na naprawę kolega musi niestety poświęcić. A to, co ja jeszcze mam tutaj zlecone do zrobienia, to jest wykastrowanie brzęczyka, który ostrzega przed pozostawieniem kluczyka w stacyjce. Natomiast jeżeli chodzi o brzęczyk, to mowa o właśnie o tym sygnale. <clears throat> Dla klienta jest to denerwujące. No nie będę się wypowiadał na ten temat. Dla mnie tak te samochody po prostu zostały skonstruowane, natomiast <clears throat> nie jest to pierwszy samochód, albo nie jest to pierwszy klient, któremu po prostu ten brzęczyk przeszkadza. Także jeżeli chodzi o teorię, to teoria jest taka, że musimy zdjąć poduszkę i za poduszką znajduje się moduł, w którym znajduje się cewka z takim kawałkiem metalu, który wydaje ten magiczny dźwięk. Więc ja się biorę za wyjęcie poduszki. Poduszkę wyjmuje się bardzo prosto w SL-u. Tu mamy zaślepkę w tym miejscu.
Ta zaślepka zaślepia otwór, który umożliwia nam odkręcenie śruby od poduszki. Po odkręceniu tej śruby, to jest klucz 10 mm, sześciokątny. Wyciągamy poduchę i mamy elegancko dostęp do tam bebechów, które zajmują się zadeską. Do tego służy mi taki klucz ze stałą nasadką, bo ze zdejmowaną po prostu nasadka by tam została. Już pewnie byśmy jej nie znaleźli. Także tyle w teorii. Biorę się za odkręcanie. Tak wygląda śruba mocująca. Opa. Kluczyk sześciokątny, 10 mm. A ona wchodzi tu od spodu i w dziurę. Jest to takie proste. O. I ona wychodzi tutaj i trzyma nam poduszkę z dwoma nabojami. Proszę bardzo. I przez ten otwór przechodzi. Ona się tu w poduchę nie wkręca, tylko przechodzi po prostu otwór przelotowy. Tu jest. No i tak. Natomiast sam brzęczyk, jeżeli będziecie z nim mieć jakieś problemy, to brzęczyk znajduje się tu w tym przekaźniku zespolonym. W tym miejscu on jest przykręcony tu na jedną też nakrętkę. Tutaj dobrze to widać. Odkręca się jedna wtyczka i można w nim sobie pogrzebać. Tu już sobie ten brzęczyk dezaktywowałem. Nic nam nie będzie brzęczało. Zakładam poduszkę i autko będzie szykowane do wydania. Także pozdrawiam Was wszystkich. Jakbyście mieli jakieś pytania odnośnie 129, to serdecznie zapraszam. Kontakt do mnie znajdziecie w opisie. Pozdrawiam.